Okej, siema, witajcie w kolejnym odcinku z Gorilla Tag. Dopiero co dołączyłem do gry, mamy Halloween update, więc widzimy się za chwilę. Game mode!
Ghost Tag!
Dobra, jest ze mną Filip i Jajuszko!
Ej, wyślij na Discordzie. To jest Skibidi Toilecie.
Dobra.
Jej!
It's about to get creepy.
Ej, są dwie miotły.
Haunted surprises await on every map. Plus, the pumpkin patch bundle and some frightening, frightening flashback cosmetics are available now.
Ej,
Be extra careful when tagging.
bandy. Czy ty pamiętasz ciekawy jakiś bandy?
Something's lurking. A no właśnie, czemu bundle się zmienił na flashbacku? Bez sensu, ale dobra.
Dobra, chodźcie zobaczyć.
Wow, dosłownie tak samo jak rok temu.
Fioletowy. O, bo ej, chodźcie do
Omega, jest, jest, jest. Cześć kolego, cześć. O.
Moje ognisko, BonFox.
No, spoko, spoko, spoko.
Moje.
Właśnie nie ma kwiatków chyba.
O, hej, Liptonek.
O, Liptonek, jest ze mną jeszcze Liptonek.
Też jest cześć z nami. To się po prostu nie boj.
I są halloweenowe wersje muzyk. Ej, jest nowa.
Ale super!
To nie jest ta sama co rok temu, bo ja czasami się słucham, bo te halloweenowe są bangerami.
I mega ładna jest ta muzyka. A ja się... O, i Mark też jest jeszcze.
Czyli co rok na Halloween będą nowe muzyki? Nie. Myślę, że będzie ta co rok temu.
Ej, Mark go. Ehm, ehm.
Mark the Shark, Mark the Shark.
Lipton.
Markuś. Jest!
Balony do...
Omega! O Jezus! Co to jest? Co to? Ej, chodźcie do Marka. Chodźcie do Marka the Sharka. Co to? Miłende, mi, miłende, miłem.
Widziałeś jakie jest... Re... Widziałeś jakie jego łapkę?
Co?
No, tutaj zawsze jest tak troszeczkę mrocznie, ale nie aż tak.
A na miotłę se wejdę, co ja się będę? Chwila, Lucy.
Ej, widzisz, są dwie miotły. Jedna leci w jedną, druga w drugą.
Jest Lucy ciągle, dobra. Ale dobra, w kanionach nigdy nic nie ma.
Jeden. No way.
Uuu.
Nie. Szkielet.
To jest...
No nic nie ma.
Boże, ale tu mroczne.
Ale tu ładnie.
E, tak jak... Tak jak rok temu, chyba.
Tego sobie nie wiem.
Nie, rok temu nie było revampa cave'ów, czy był? Nie pamiętam.
Nie było, no on przecież dopiero teraz. Chyba się niedawno został.
Nie, był, był, był.
Ej, gdzie jest woda?
E, właśnie nie ma wody, zauważyłem.
Nie ma wody.
<laughs> Tak pusto jest.
Ale trochę jeszcze zostało.
Ej, no jest trochę. Czemu wszystkie... Bro, what the hell? O, już myślałem, że zapomnieli.
Pajęczyny. O! Duże nie są pododawane.
E, i w sumie to chyba tyle. Tak samo jak... No, Clouds...
Biorę taką spółki bardziej żółtą.
Clouds jak zwykle oczywiście dostaje update'y najgorsze. Okej, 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 okej.
Ale, ale liście się zmieniły na pomarańczowe też.
Of course. Wow, liście się zmieniły. O, chwila, może coś będzie w tych kulach. Wow, pająki się wspinają po drzewach, omg.
Gdzie są pająki?
Dame! Dame! Dame!
Ale mnie zlagowało.
Dame!
I...
Mystery Rock.
Nie wiem.
Mystery Rock.
Też mam Mystery Losa tam jakiego.
Mystery Rock.
Dobra.
Boże,
Nie.
Kotek!
nie. Nie.
Trick or treat!
Nie.
Ba, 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 ba.
BonFox, chodź.
O.
Patrzcie na to.
What the... Weź te gogle, weź te gogle!
Ej, BonFox.
Nie będziesz żałować! Weź te gogle, weź te gogle, weź te gogle, weź te go...
Mam je.
Masz?
O, ale cool!
X D, X D.
Ej, bro. Co to jest ten Mystery Loss?
Giant.
Aha, no to tutaj.
Maybe. Maybe.
Let's go, wrócił Slingshot.
Dimly Light. Ej, BonFox, chodź. Bo jest
Mystery.
Gdzie?
Maybe.
Aha! Każdy z nas jest duchem? Oprócz jaja?
Szkieletem.
Wydaje ci się.
Ty też jesteś.
Mam to.
Ja nie mogę, no nie, nie kupię obu za trzydzieści dolarów.
Nie, to nie jest fur.
Kleiło. Ej, jeszcze tych nie oglądałem. Ej, serio. Jeszcze tych kosmetyków nie oglądałem.
Okej, tyle.
Na moim filmie zobaczysz.
Um.
What the hell? I'm a scarecrow.
Boing, boing.
To jest na twarz.
Boing, boing.
Ej, BonFox.
Oh, it's me. No. No, trick or treat, mama meat.
Candy!
O G kosmetyki! Młotek.
Eryk, ja ją kupiłeś to?
Ja nie wiem. E, mumi, to, e, czapka,
Jeszcze nie.
O, let's go matching.
bezdomny, e, robot, e, ten, dziwny.
Ciekawe, czy się da cukierki zbierać.
A to było. Dynia, Bumask. E, chwila, to, chwila, niektóre są z dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
No ale nie ma wszystkich. Ja mam nadzieję, że będą te ten, bo ja chcę pakiety kupić przecież.
E, Half Mask, e, Wonder Woman, Sheriff, Clown, Googly Eyes i...
BonFox, ja mam nadzieję, że w Braulu, patrz, w Braulu było to, że chorągiewka wylatuje.
On był w I Love You. On był w I Love You. On był w I Love You, a nie ma, nie ma I Love You. A czy, a nie, e, Forest Lava.
No jest. No a jest Forest Lava. A to jest z czego niby? Oto.
Jak Forest Lava? To są kosmetyki z Forest Lava? Nie.
Tak.
Nie.
Tak. Tak.
Czemu to się nazywa?
Oto jest Forest Lava na przykład, oto. To też.
Eryk, ale kup to.
Aha. To są połączone update'y.
Kup to. Kup bucketa.
To też jest Forest Lava chyba.
Tak.
Un poco loco.
Wymarzony kosmetyk.
Patrz, Filip. Rok temu to byłeś ty, a teraz jest to Fikusio. Jak się z tym czujesz? Okej. Nie, nie, nie.
Nie ma.
Fikusio?
O, Golden Mask naprawili.
Get fortune.
Bro, what, what is this F NAF Help Wanted ach? Co to jest za F NAF Help Wanted ach?
Your efforts will be Worder.
No, you're for to you a worker.
Oh my god, it's Missus Hippo. It's, it's Missus Hippo from...
You will find... Wiesz co ja chcę...
<gasps> Dame, Dame.
O Boże! Ej!
Ale to ciemno.
Bo wiesz co ja chcę kupić? One plus one równa się three.
No!
Basement! No to co, to co rok temu.
Nic tu nie dodali ciekawego.
Basement jak basement.
No to co rok temu, no nic.
O, Liptonek wyszedł, jak mi przykro.
Właśnie zauważyłem. No spoko.
Ojoj.
Ja nie mogę, jak ja mam teraz... Mam teraz...
O, laga.
Mam teraz...
Laga dostałem. Ej, bo mi grę skraszowało, czekajcie!
Bon, Filip, słyszysz? Filip, ja...
Co, Lucy? No nie, Lucy jest, a mnie akurat nie ma, no co to jest za...
Filip, słyszysz? Były update halloweenowy, trzy update'y halloweenowe były poza tym, no nie?
Lucy.
BonFox.
No dwa. Dwa tysiące... Nie, trzy, no.
No patrz, że teraz jest tyle flashbacków.
Eee... O!
Chodź do... O, pomarańczowa szafa.
O!
Zdążył.
O, Liptonek wrócił, super.
A teraz będzie flashback z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Deją, ej, tego nie było. To są nowe dekoracje.
Czego?
Para, pa, są oczy latające, widzicie?
Bo
Lucy.
ogarniesz się, bo ja chcę ci coś powiedzieć, a ty mnie nie słuchasz.
Ej, ciekawe, czy Lucy będzie taka pici pici.
No do, dobra, no co?
Ciekawe, czy Lucy będzie taka pici pici.
Nie, ja już ci nie powiem, mówiłem, że już nie powiem.
No dobra. Uuu, kolorki nowe. A czy jakaś gra nowa? Hmm. Nie, chyba nie.
Ej, nowa!
Co? Co to jest?
Ej!
E!
Ej, co to jest?
Przeniosło mnie.
Jezus, co to za jakieś terms of service?
Trzy, dwa, jeden.
No nie!
Do...
Chwila. Jeszcze nie...
A... Halo? Jajuszko? Filip? O! What the heck?
Dobra, Fredbon Games. E, a, a, link mod I O.
Escalate on only up! Customowe mapy są!
No, selektujemy only map, only map selektujemy.
Ej, czekaj, to jest jakaś, to jest jakiś prawdziwy mod.
Ej, dobra.
Jezus, trzeba na stronę internetową w... Ej, ja chyba zrobię z tego drugi, drugą część, bo to jest w ogóle coś innego.
No właśnie, to chyba nie będziemy teraz sprawdzać.
Bo to, bo to trzeba się logować.
Ej, to jest huge.
Dobra, to potem to sprawdzimy.
To klikamy escape.
Escape. Jestem? Uuu.
Um, wy też macie ghost tag?
E, ch chyba.
Ja jestem u ciebie ghostem, bo ja wybrałem ghost tag, a pierwszy wy wyszedłem.
E, tak. A... A ty mnie widzisz?
Ale co to jest?
Ej, bo Ghost tak się wybrał.
Jesteś.
Dosłowne duchy.
Ghost, jesteś dosłownie ghostem, niewidzialny jesteś, nie?
Dobra, no to tak sprawdzamy.
Ambush, ale niewidzialny.
Dobra, gram w Ghost Tag.
No to Ghost Tag, nowy game mode. Dobra, chodźcie jeszcze do tego, bo nie zobaczyliśmy sewer. A to było zlikowane w ogóle, ale ja na nic nie patrzyłem, więc nie wiem, co tu jest.
No, ja widziałem niestety na TikToku.
Aha. Kurde. Jumpscare.
Ej, patrz, czaszka tu się pojawiła.
Przywołaliśmy ducha, a ja już ko...
Dogina! Dogina!
A właśnie, co zrobi Dogi? A to samo co Dogu.
Gina!
Okej. Hmm. To jest cała mapa i tyle.
Buy you booger.
Ej, ale wy kosmetyków nie widzicie, czyli to nie jest ambush.
Ej, nie, widzę misia. Widać kosmetyki, które trzymasz. Złap mnie, pokażę ci.
Bro, what the hell? Czyli to jest ambush, ale lepszy.
Widzisz?
A nie wiem, na co oni czekają.
To już tego nie sprawdzamy nigdy. Nigdy tam nie wchodzimy. Ej, myślicie, że ozdobili rotating?
Nie wiem. Lucy jest tu na dole. Tu na dole jest Lucy, czyli coś się stało. <laughs> Jeśli wam się film spodobał, dzięki za oglądanie. To był Halloween Update. Część druga. E, nie wiem kiedy, ale będzie część druga z tego wirtualnego też. I jeśli wam się spodobał, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa! A bardziej w kolejnej części, a nie w odcinku.
Pa!